No, dzięki Hellboy.
O Jezu, znowu ten typek stoi.
<laughs> Znowu wystartuje. No czekaj.
Dzięki Hellboy za skina.
No, wystartował.
No.
Uważajcie.
No blokada.
No to bez jaj.
Teraz blokada będzie. Nie blokujecie, Spider?
Nie, nie, nie. On normalnie pojechał.
Mam pomysł.
Pomysł.
Ale go zablokuję. O Jezu. Niech tylko podjedzie.
No to zwolni trochę.
Ktoś tam jedzie na awaryjnych. Wiecie co? Wyprzedza mnie. Uważajcie.
Dobra. Widzę właśnie, jedzie już.
Jak ja go zablokuję, to już daleko nie pojedzie.
Ale jedzie normalnie na razie. Środkowym pasem.
Dobra, widzę go.
Jest na lewym pasie.
Widzę, widzę.
Na prawo zjeżdża. Uuu.
<laughs> Ja pitole, za to!
O kurde! <laughs> Nie wierzę.
<laughs> Jezu, panowie. O fuck, 12% uszkodzeń mam, kurwa.
Walę. Robię screena.
What are you doing?
Screena zrobiłem.
Patryk, kurwa, co robi?
Dobra. Jedziemy. Niech se leży. Leżącego się nie kopie.
Dobra, ja pojadę.
Dawajcie.
Ale Patryk, tak powiem ci, że normalnie jechał, kurwa.
Wyjaśniłem go. <laughs>
Ja pitole, kurde.
Zawsze, zawsze kiedy gramy w niedzielę musi być jakiś wypadek.
Fuck, nie wyhamowałem, wjechałem w ciebie, emigrant.
Wiem, nic się nie stało. Zero uszkodzeń. O, Spider coś daleko, trzeba zwolnić trochę.
No właśnie widzę.
Screena zrobiłem. Jest dobrze.
Wyślij mi go potem.
Ja pitole.